I rozwiążemy sobie taki przykładzik teraz. Tutaj mamy, zobaczmy w ogóle o co tutaj, jaki problem. Tu mamy coś, co dąży do nieskończoności, ale w nawiasie mamy nieskończoność, odjąć coś, co dąży do nieskończoności, tak, symbolnie oznaczony. Jak byłyby pierwiastki drugiego stopnia, no to stosowało się tam wzór a minus b razy a plus b równa się a kwadrat minus b kwadrat, tam problemy się rozwiązywały, wszystko wychodziło przeważnie fajnie, jak się liczyło. I ten, a tutaj jest pierwiastek trzeciego stopnia, więc tam tego wzoru nie wolno zastosować, nie da się, nic nie pomoże, ale za to pomoże wzór do potęgi trzeciej, tak? To ta sama metoda, tylko po prostu inne wzory. No ja mam, nigdy tych wzorów nie mogłam zapamiętać, jakoś nie pamiętałam, nie, nie pamiętam, na piątym roku matematyki jestem, nie pamiętam wzorów do trzeciej potęgi, ale specjalnie dla Was, żeby, żeby Wam może trochę ułatwić, to przygotowałam tutaj taką e, grafikę, która nam trochę tutaj pomoże teraz rozwiązać to zadanie, ale jakby ktoś chciał, to mogę wysłać P D F-a, można sobie jako, jako tapetę na, na, na laptopie ustawić i od razu te wzory skróconego mnożenia do potęgi trzeciej się przyjemnie i łatwo zapamiętają, wierzę w to. No dobra, to sobie zastosujemy. Chwila prawdy, bo się ładuje ta tapeta i ładuje, a ja no szybciej, ale zamula. Halo? O, jest i on. Tak właśnie, zastosujemy sobie teraz trzeci wzór. Mamy A, to będzie nasze A, to będzie nasze B. A minus B, czyli to zastosujemy sobie ten wzór. Pomnożymy sobie całość, żeby się tych, odejmowania tych pierwiastków pozbyć. Przez a kwadrat plus A B plus b kwadrat. Czyli przepiszę sobie na razie to, co było. To z przodu mnie na razie w ogóle nie rusza, niech sobie siedzi. A tutaj będziemy, no to też muszę przepisać jeszcze na razie. I mnożymy przez a kwadrat plus A B, czyli tak, przez pierwiastek a możemy zapisać na przykład tak, n plus jeden kwadrat plus A B, czyli pierwiastek trzeciego stopnia, to wymnożymy, będzie n kwadrat plus n, tak, mnożymy a razy b, to z tym, i plus b kwadrat, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z n do kwadratu. No i na dole to samo, lenistwa, nie będę tego przepisywać kolejny raz, dobra. Idziemy dalej, przepisujemy sobie, no i teraz y, przepiszmy sobie to, co było z przodu, na razie tym się nie zajmujemy. I miałyśmy tak, a minus b mamy, tu mamy a minus b razy a kwadrat plus A B plus b kwadrat, czyli to jest trzeci wzór a do trzeciej minus b do trzeciej, czyli będziemy mieć a do trzeciej to jest n plus jeden, minus b do trzeciej, czyli minus b, minus n. No patrzcie, ale nam się super skróci. Mam nadzieję, że tak będzie dobrze. Tu sobie może już trochę przepisuję tylko mianownik, ale może sobie już rozpiszę, czyli to będzie n kwadrat plus dwa n plus jeden plus pierwiastek trzeciego stopnia n kwadrat plus n plus pierwiastek trzeciego stopnia n kwadrat. Ok, patrzcie, skraca nam się. O, jak fajnie, już Limes. Wpisujemy. Co tu możemy? A wrzucę sobie to do licznika, czemu nie? A w mianowniku co sobie zrobię? Na razie sobie wyciągnę z każdego z tych tutaj pod pierwiastkami n kwadrat przed nawias i będziemy mieć jeden plus dwa przez n plus jeden przez n kwadrat. Tak, zgadza się, zgadza się. Z drugim to samo, n kwadrat przed nawias, jeden plus jeden przez n. No i z trzecim, no trzecim nawet nie mam co zrobić, więc może być zostać. Dobra? Ok, lecimy dalej, już jesteśmy na finiszu prawie, że mam nadzieję przynajmniej wyjdzie coś z tego. Pokażę. I tutaj rozdzielamy sobie na mnożenie jakby dwóch pierwiastków, tak? Będziemy mieć pierwiastek trzeciego stopnia n kwadrat razy pierwiastek trzeciego stopnia z tego, co tam było, jeden plus dwa przez n plus jeden przez n kwadrat. No i z kolejnym to samo, plus pierwiastek trzeciego stopnia n kwadrat, bo tam jest mnożenie pomiędzy, więc możemy sobie rozdzielić na dwa pierwiastki. Plus pierwiastek trzeciego stopnia n kwadrat to się równa i teraz tak, ten pierwiastek trzeciego stopnia n kwadrat możemy wszędzie dać, możemy sobie przed nawias, granica n do nieskończoności, na górze zostaje, trzeci stopień, nie n, n kwadrat. Tutaj wyciągamy przed nawias n kwadrat i będziemy mieć tak, ten cały pierwiastek jeden plus dwa przez n plus jeden przez n kwadrat plus pierwiastek, aha, tu pierwiastek trzeciego stopnia zgubiłam, ok, jeden plus jeden przez n plus jeden na końcu. Ok, patrzcie, skraca się, fajnie. Tu jest zero, tu dąży do zera, to jest, no to cały pierwiastek trzeciego stopnia z jedynki, cały dąży do jedynki, tak? Tutaj dąży do zera, pierwiastek trzeciego stopnia z jedynki dąży do jedynki, no i jeden, czyli nam na górze mamy jedynkę, a na dole mamy trójkę, jedna trzecia. Mam nadzieję, że gdzieś się po drodze nie pomyliłam. Dajcie znać, jakbym, nie wiem, mówiła za szybko albo za brzydko. No wiem, że nie piszę super pięknie, ale też nie chcę, żeby te filmiki trwały dwadzieścia minut, żebyście zasnęli po, po, po drodze. Dajcie znać, czy Wam się podoba moja super grafika ze wzorami skróconego mnożenia. Ja jestem zachwycona, chyba aż się ich nauczę po prostu. Dzięki niej, mam nadzieję, w końcu wypadałoby. Do zobaczenia.